Rozdział 29. Taniec rasa wprowadzenie. Śrimad Bhagavatam oznajmia, że taniec rasa miał miejsce pewnej nocy o pełni księżyca w porze Sharat. Z poprzednich rozdziałów wynika, że uroczystość Govardhana Puja była obchodzona tuż po ciemnej, bezksiężycowej nocy miesiąca Kartyka, a potem dokonano ceremonii Bratridvitya. Następnie Indra objawił swoją złość w postaci potoków deszczu i burzy gradowej, a Pan Krishna trzymał na swoim palcu wzgórze Govardhana przez 7 dni aż do 9. dnia księżyca. Następnie 10. dnia mieszkańcy Vrindavany rozmawiali pomiędzy sobą o wspaniałych dokonaniach Kryszny, a w dzień potem Nanda Maharaj obchodził Ekadashi. Następnego dnia w Dwadashi Nanda Maharaj został pojmany przez ludzi Waruny podczas kąpieli w Jamunie <clears throat> i następnie wybawiony przez Pana Krishnę. Potem Nanda razem z pasterzami ujrzał niebo duchowe. W ten sposób minęła rozświetlona pełnym księżycem noc sezonu Sharat. Noc miesiąca Ashwina, kiedy księżyc jest w pełni, nazywana jest Sharad Purnima. Z tego stwierdzenia Śrimad Bhagavatam wynika, że Krishna musiał czekać cały rok na taką księżycową noc, aby odbyć swój taniec rasa z pasterkami gopi. Wzgórze Govardhana podniósł on w wieku 7 lat i zatem taniec rasa miał miejsce, kiedy Krishna miał 8 lat.
Według literatury wedyjskiej, kiedy aktor teatralny tańczy pomiędzy wieloma tancerkami, to ten zbiorowy taniec nazywa się rasa. Kiedy więc nadeszła ta noc sezonu Sharad, z pełnym księżycem na niebie, Krishna udekorował swoje ciało różnego rodzaju kwiatami kwitnącymi o tej porze roku, a szczególnie kwiatami malika, które są bardzo pachnące. Pamiętał on modlitwy gopi do bogini Katyayani, w których prosili, aby został ich mężem. Uważał on, że oświetlona pełnym księżycem noc sezonu Sharad jest odpowiednia do wspaniałego tańca. W ten sposób ich pragnienie, aby posiadać Krishnę za męża, będzie spełnione. W Śrimad Bhagavatam użyto w związku z tym słów Bhagavan Api. Oznacza to, że chociaż Krishna jest najwyższą osobą Boga, to nie ma on żadnych pragnień, które musiałyby być spełniane, jako że <clears throat> jest on zawsze pełen sześciu bogactw. Sześciu bogactw. Jednak Pan zapragnął cieszyć się towarzystwem gopi. Słowa Bhagavan Api wskazuje na to, że nie jest to taniec podobny zwykłemu tańcowi młodych chłopców i dziewcząt. Śrimad Bhagavatam używa specyficznych słów Yogamayam Upashritaha, co oznacza, że ten taniec z gopi jest na platformie Yogamai, nie Mahamai. Taniec młodych chłopców i dziewcząt w tym materialnym świecie przynależy do królestwa Mahamai, czyli energii zewnętrznej. Natomiast taniec rasa Kryszny z pasterkami gopi jest na platformie Yogamai. Różnica pomiędzy platformą Yogamai i Mahamai została porównana w Chaitanya Charitamrita do różnicy pomiędzy złotem i żelazem. Z punktu widzenia metalurgii zarówno złoto, jak i żelazo są metalami, ale jakości ich są całkowicie odmienne. Podobnie chociaż taniec rasa i obcowanie Pana Kryszny z gopi zdają się być podobne zwykłemu obcowaniu młodych dziewcząt i z chłopcami, jakość tych zdarzeń jest jednak zupełnie inna. Różnicę tą mogą ocenić wielcy Wajsznawowie, ponieważ oni rozumieją różnicę pomiędzy miłością do Kryszny a pożądaniem.
Na platformie Mahamai istotą tańca jest zadowolenie zmysłów. Ale kiedy Krishna przywołał gopi transcendentalnym dźwiękiem swojego fletu, gopi natychmiast. Autor Chaitanya Charitamrity, Krishnadas Kaviraj Goswami, wytłumaczy, że pożądanie oznacza zadowolenie zmysłów, a miłość również oznacza zadowolenie zmysłów z tym, że zmysłów Kryszny. Innymi słowy, kiedy jakieś działanie odbywa się na platformie zadowolenia własnych zmysłów, wtedy czynności takie nazywają się. Ale kiedy czynności takie wykonywane są dla zadowolenia Kryszny, wtedy są one czynnościami duchowymi. Na każdej platformie działania obecna jest zasada zadowolenia zmysłów, ale na platformie duchowej zadowolenie są zmysły najwyższej osoby Boga, Kryszny, podczas gdy czynności na płaszczyźnie materialnej mają zadowolić zmysły osoby spełniającej je. Kiedy na płaszczyźnie materialnej sługa służy swojemu panu, nie robi tego dla zadowolenia zmysłów tego pana, ale raczej dla zadowolenia swoich własnych zmysłów. Sługa ten na pewno nie będzie kontynuował swojej służby, jeśli nie otrzyma zapłaty. Oznacza to, że angażuje się on w służbie dla tego pana jedynie dla zadowolenia własnych zmysłów. Na platformie duchowej sługa Najwyższej Osoby Boga służy Krysznie bez zapłaty i kontynuuje tą służbę w każdych warunkach. Taka jest różnica pomiędzy świadomością Kryszny a świadomością materialną. Z powyższych wywodów wynika, że Kryszna odbył taniec rasa z pasterkami gopi, kiedy miał 8 lat. W tym czasie większa część tych dziewcząt była już mężatkami, ponieważ w Indiach, szczególnie w tamtych czasach, dziewczęta wychodzili za mąż w bardzo młodym wieku. Wielokrotnie dziewczęta rodzili dzieci już w wieku lat 12. W takiej sytuacji wszystkie gopi, które pragnęli Krysznę za męża, byli już mężatkami. Jednocześnie jednak mieli nadzieję, że Kryszna zostanie ich mężem. Ich stosunek do Kryszny był podobny temu, który łączy kochanka z ukochaną. Dlatego związek miłosny Kryszny z gopi jest nazywany Parakiya Rasa. Żonaty mężczyzna, który pragnie innej żony, czy zamężna kobieta pragnąca innego męża, są nazywane Parakiya Rasa.
W rzeczywistości Krishna jest mężem każdego, jako że jest on najwyższym podmiotem radości. Gopi pragnęli Krishną za męża, ale on nie mógł poślubić ich wszystkich. Ponieważ jednak była w nich naturalna tendencja do traktowania Krishny jako ich najwyższego męża, dlatego związek między Krishną i Gopi nazywany jest Parakija Rasa. Ta Parakija Rasa zawsze obecna jest na Goloce Vrindawana w niebie duchowym, gdzie nie istnieje możliwości rozkiełznania, która charakteryzuje Parakiję Rasę w tym świecie materialnym. W świecie materialnym Parakija Rasa jest czymś odrażającym, podczas gdy w niebie duchowym jest ona obecna w najdoskonalszym związku Kryszny z pasterkami gopi. Jest wiele innych związków z Kryszną. Związek pana i sługi, przyjaciela z przyjacielem, rodziców z synem oraz kochanka z ukochanymi. Za najwyższą spośród tych wszystkich ras uważana jest jednak Parakija rasa. Ten świat materialny jest wypaczonym odbiciem świata duchowego. Jest on podobny odbiciu drzewa rosnącego na brzegu zbiornika wodnego na tafli tego zbiornika. Najwyższa część tego drzewa widziana jest jako część najniższa. Podobnie kiedy Parakija rasa jest w sposób wypaczony, odzwierciedlona w tym materialnym świecie, jest ona wtedy czymś odrażającym. Kiedy zatem ludzie imitują taniec rasy Kryszny z pasterkami gopi, wtedy doświadczają jedynie wypaczonego odbicia transcendentalnej Parakija rasy. W tym świecie materialnym nie ma możliwości doświadczenia tej transcendentalnej Parakija rasy. Śrimad Bhagavatam oznajmia, że nie należy imitować Parakija rasy nawet w marzeniu czy wyobrażeniu. Ci, którzy to robią, piją najbardziej śmiertelną trucizną. Kiedy owej wybranej nocy w sezonie Sharad Krishna, najwyższy podmiot radości, zapragnął cieszyć się towarzystwem gopi, dokładnie w tym momencie księżyc, Pan Gwiazd, pojawił się na niebie, ukazując spełni czar swojego piękna.
Ta jedyna w swoim rodzaju księżycowa noc sezonu Sharad jest najpiękniejszą nocą w roku. W Agrze, w pewnym mieście w Indiach, w prowincji Uttar Pradesh, znajduje się wielka budowla, grobowiec nazywana Taj Mahal, która wzniesiona została z pierwszej klasy kamieni marmurowych. Podczas pełni księżyca w sezonie Sharad wielu cudzoziemców przybywa tam, aby podziwiać refleksy księżycowego świata na tej budowli. Zatem ta szczególna księżycowa noc święcona jest nawet dzisiaj z powodu swojego niezwykłego piękna. Kiedy pełny księżyc pojawił się na wschodzie nadal wszystkiemu czerwonawą poświatą, wraz z jego wschodem całe niebo zdawało się być zafarbowane czerwoną kumkumą. Kiedy mąż po długim rozdzieleniu z żoną wraca do domu, dekoruje wtedy twarz swojej żony czerwoną kumkumą. Tak długo oczekiwany wschód księżyca w sezonie Sharad zabarwił w ten sam sposób wschodni horyzont. To pojawienie się księżyca zwiększyło pragnienie Kryszny, by tańczyć z gopi. Lasy pełne były pachnących kwiatów, powietrze było orzeźwiające, a w przyrodzie panowała radosna atmosfera. A kiedy Kryszna zaczął grać na swoim flecie, serca gopi Vrindavany przepełniły się radością. Z powodu wschodu księżyca, czerwonego horyzontu, spokojnej i orzeźwiającej atmosfery oraz kwitnących kwiatów, wibracje tego fletu zdawali się przyciągać je 1000 razy mocniej. Wszystkie gopie byli w naturalny sposób zauroczone pięknem Kryszny, więc kiedy tylko usłyszeli jego flet, najwyraźniej zapragnęli zadowolić zmysły Kryszny.
Po usłyszeniu tych urzekających wibracji natychmiast porzucili wszystkie swoje zajęcia i udali się w miejsce, gdzie oczekiwał na nie Kryszna. Kiedy biegli tak prędko, kolczyki w ich uszach kołyszali się w tył i przód. Wszystkie spieszyli się do miejsca znanego jako Wamsiwat. Niektóre z nich zajęte byli dojeniem krów, ale porzucili to zajęcie na wpół niedokończone i natychmiast pobiegli do Kryszny. Jedna z nich, która zebrała już mleko, postawiła je na pieczyku, aby je zagotować, ale nie dbając o to, czy wykipi ono, natychmiast udała się do Kryszny. Niektóre gopi karmili piersią swoje małe dzieci, inne podawali rodzinny posiłek, ale natychmiast porzucili wszystkie te zajęcia i pospieszyli tam, gdzie Kryszna grał na swoim flecie. Niektóre właśnie usługiwali swoim mężom, a niektóre sami jadli, ale nie dbając o służbę dla mężów ani o jedzenie, natychmiast opuścili swoje domy. Niektóre chcieli udekorować swoje twarze kosmetykami i ubrać się ładnie przed pójściem do Kryszny, ale na nieszczęście nie mogli ani dokończyć swoich makijaży, ani porządnie założyć swoich szat, gdyż naglilo je pragnienie natychmiastowego ujrzenia Kryszny. Tak pospiesznie dekorowane twarze miały tylko na wpół ukończone makijaże. Niektóre nawet założyli górne części swojego stroju na dolną część ciała, a dolne na górną. Kiedy gopi pospiesznie opuszczali swoje domy, ich mężowie, bracia i ojcowie dziwili się, dokąd to oni biegną. Będąc młodymi dziewczętami, znajdowali się pod opieką swoich mężów, albo starszych braci, czy też ojców.
Wszyscy ich opiekunowie zabronili im pójścia do Kryszny, ale one nie zważali na to. Kiedy ktoś przywiązuje się do Kryszny i jest w pełni świadomy Kryszny, nie dba o żadne doczesne obowiązki, nawet bardzo naglące. Świadomość Kryszny jest tak potężna, że pozwala ona każdemu odetchnąć od wszelkich materialnych czynności. Śrila Rupa Goswami napisał wspaniały wers, w którym jedna gopi radzi drugiej. Moja droga przyjaciółko, jeśli pragniesz cieszyć się towarzystwem materialnego społeczeństwa i przyjaciół oraz pragniesz ich miłości, to proszę, nie chodź tam, aby zobaczyć tego śmiejącego się chłopca, Govindą, który stoi nad brzegiem Jamuny, grając na swoim flecie i na którego ustach igrają promienie pełnego księżyca. Śrila Rupa Goswami pośrednio powiadamia nas, że ten, kto zauroczony został pięknem uśmiechniętej twarzy Kryszny, ten stracił wszelki pociąg do przyjemności materialnych. Taki jest sprawdzian postępu w świadomości Kryszny. Osoba czyniąca postęp w świadomości Kryszny traci zainteresowanie wszelką działalnością materialną i zadowolaniem własnych zmysłów. Niektóre z gopi zostały siłą powstrzymane od pójścia do Kryszny i zamknięte przez mężów w swoich pokojach. Nie mogąc iść do Kryszny, zamknęli oczy i zaczęli medytować o jego transcendentalnej formie. Właściwie mieli już postać Kryszny w swoich umysłach. Dali dowód na to, że są równie największym joginom. Bhagavad Gita oznajmia, że osoba, która z wiary i miłością myśli o Krysznie wewnątrz swego serca, uważana jest za najwyższego spośród wszystkich joginów. Właściwie jogin skupia swój umysł na formie Pana Wisznu i na tym polega prawdziwa joga. Kryszna jest oryginalną formą spośród wszystkich Wisznu Tattv. Gopi, które nie mogli osobiście udać się do Kryszny, zaczęli medytować o nim dokładnie tak, jak robią to doskonali jogini.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Do jutra.